Witamy Państwa serdecznie. Na pomarańczowej bazie powinna za chwilę się zgłosić Krystyna Maria, hasło zdrowie i będzie odnowa komórki macierzystej. Już za chwileczkę przekażemy dane. Była niedawno czyszczona, mam nadzieję, że skan przepuści, że się nic nie dostało.
Okay.
Dobra. Już. K, R, Y,
K R Y S T Y N A M A R I A.
S, T, Y, N, A i zweite Maria. R, I, A. Dobrze.
Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
I już przechodzą do pomarańczowej bazy, gdzie powinna już być w wodzie turkisowej.
Sie öffnet sich, wir schweben rein.
W wypłukiwaniu lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest. Jest ciemna istota, bo tak wygląda ten cień tej postaci w tej wodzie i jest wypłukiwane. Są teraz informacje, zobaczymy, jakie organy pierwsze są wypłukiwane.
Jetzt kam als erstes Grün raus.
Zielona to są komórki wypłukiwane, zmienione genetycznie. <coughs>
Dann kam Rot dazu.
Czerwona farba, układ krwionośny wypłukiwany jest.
Dann kam jetzt noch Braun dazu.
Brązowa farba wypływa, znaczy, że układ trawienny wypłukiwany, wszystkie jednocześnie są wypłukiwane. Były najwięcej obciążone, zniekształcone, informacje były już skaleczone, jak to się mówi.
Jetzt kommt gerade noch Blau noch dazu.
I jeszcze niebieska farba wypływa, układ oddechowy jest.
Ja, die Umrisse sind jetzt ein dunkles Grau.
I się rozjaśnia ta postać w wodzie.
Okay.
Czekamy.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
I już te kolory się wymieszały całkowicie na zewnątrz, już nie widać, jakie następne organy są wypłukiwane, a ta postać jest cały czas w krystalicznej, turkisowej wodzie, tylko te kolory odbijają na zewnątrz, ale już nie widać, jakie organy. To już jest nieważne. Pierwsze są te...
Jetzt sind die Umrisse ein helles Grau.
No, rozjaśnia się ta postać poprzez wypłukiwanie cały czas. Taka energetyczna ósemka jest w tej wodzie i ona się obraca i wypłukuje. Taka technologia nam nieznana, nawet bym nie wytłumaczyła, ale to działa, to jest.
Jetzt wird Auf der Basis positive Energie.
I pozytywna energia wypełniła całą bazę, to znaczy się doszło do przyspieszenia wypłukiwania informacji z komórek, z organów. Teraz już te końcowe organy, które najmniej są zniszczone.
Sind die Umrisse in schmutziges Weiß.
I już taka się kremowa robi ta postać. I teraz bardzo intensywne jest to wypłukiwanie. I też te zdrowe komórki te są wypłukiwane. Wszystko musi być wypłukane do zera. Żadna informacja nie może zostać.
Jetzt sind die Umrisse in kräftiges Weiß.
W żadnym. Już taka się robi ostra, biała ta postać. To już jest oznaka, że już za chwileczkę będzie się robiła przezroczysta. To będzie oznaczało, że już wyzerowane jest wszystko, nie ma nic.
Die Base öffnet sich langsam.
Już się portal otworzył, to przejście dla całej grupy, tam do lewitacji, do szklanej półkuli, do góry, gdzie jest stół kryształowy i najważniejsza część tego procesu tam się odbywa. Będą tam lewitować i oczekiwać przy stole, aż dojdzie do teleportacji z tej wody turkisowej, tej istoty, tam na stół kryształowy.
Die Umrisse werden langsam durchsichtig.
I już się robi przezroczysta, znaczy, że za chwilę dojdzie do teleportacji.
Wir steigen Richtung Öffnung.
I cała grupa już lewituje, znaczy, że już za moment tam się znajdzie na stole kryształowym, a Rafael, Wezius, Oirys, Simone, Michael i tam już czekają.
Die Umrisse sind verschwunden.
I już doszło do teleportacji, jest na stole kryształowym, woda jest spuszczana i portal się w podłodze zamyka.
Das Wasser läuft ab. Die Base hat sich geschlossen. Der Scan fährt über den Körper.
Leży na stole kryształowym, skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta, bo o nią tutaj chodzi. To jest cały zbiór informacji ciała fizycznego i duszy.
Okay, das Scan hat schon gestoppt und fährt nach oben wieder.
I tu będzie i skan się zatrzymał. Już odkryta jest z warstwami. Podjechał do góry.
Okay, die rote Zelle mit dem blauen Punkt, die ist seitlich auf der rechten Seite bei der Schilddrüse.
Rechte. Przy tarczycy po prawej stronie jest komórka macierzysta.
I teraz już ten robot już jest i Rafael pilnuje tego wszystkiego.
Okay, der Kreis steht schon da, fährt grad runter.
Ramię z igłą zjeżdża tam, bo to jest taką, się rozświetla poprzez tą technologię komórka macierzysta na kolor czerwony z błękitnym punktem. Błękitny punkt to jest archiwum informacji wszystkich organów całego ciała fizycznego i ciała duchowego. I tu dochodzi teraz w tej chwili do wymiany. Te informacje w tej centrali, jak to się mówi, będą likwidowane i informacje pierwotne, bo to ściągane jest z archiwum danej istoty. Każda istota ma w archiwum, ma informacje zakodowane i oni ściągają to właśnie, są odnawiane, pierwotne są wkładane do tej centrali tutaj.
Also die Energie, wo da reinfließt, ist pink.
No, informacja tej istoty ma kolor pink. To jest pink, to jest taki ostry róż. No nie licz tutaj, bo już mi mokro zrobiłeś wodą. Spodnie mi zmoczyłeś, nie licz. Ej. I cały czas już odbywa się wymiana informacji na informacje pierwotne. Właśnie to jest ta odnowa. Wszystkie informacje stare w tym archiwum, w tej centrali jest likwidowane i dostarczona jest informacja pierwotna, jaka ta istota dostała na samym początku zaistnienia. To jest to DNA, które my nazywamy. Wszelkie informacje.
Ja, bewegt sich gerade wieder am Schirm.
I już igła poruszyła się do góry, znaczy się, że odnowa komórki macierzystej szczęśliwie i pozytywnie się zakończyła. Ramię z igłą podjeżdża do góry.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen, Raphael räumt die Zelle weg.
Rafael już odstawia tego robota do kąta, skan zjeżdża i zaczyna składać z powrotem ciało.
Das Scan fährt über ihre Körper.
Ostatnia warstwa zdjęta jest jako pierwsza nakładana i teraz idzie to w szybkości, bo już jest robiony i nos jest teraz składany.
Das war an der Nasenspitze. Okay, jetzt stoppt das Scan und fährt nach oben.
I skan zrobił stop. Pusty podjeżdża do góry.
Sie hat wieder ihre Aura und ihr Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Ja, sie ist gerade so aufgesprungen vom Tisch, dreht sich im Kreis.
Zeskoczyła sobie ze stołu i no, robi takie kółka, okręca się dookoła siebie szczęśliwa. Ma ręce wyprostowane po bokach, takiego wiatraka sobie robi.
Jetzt bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania.
Das Portal öffnet sich.
Portal się już w podłodze otworzył z tą ślizgawką, połączenie się z ciałem fizycznym.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht in den Raum.
Żegna się, spokojna, zadowolona, znika w portalu i połączyła się z ciałem fizycznym. Gratulujemy odnowy. Od tego momentu zacznie się dużo dziać w ciele fizycznym, bo ta kopia nakłada się na ciało i przekazuje informacje do ciała fizycznego i mogą powstawać symptomy różnych chorób. To nie są choroby, to są symptomy. Tam, gdzie będzie pierwsza wymiana informacji, tak się działo tutaj w wypłukiwaniu, w tej kolejności będą informacje też wypierane stare z komórek i nowe będą dostarczane. Namaste, zostańcie zdrowi.